9 września. Aktualnie jestem niedaleko Spodka i chciałem wam coś pokazać. To jest taka ciekawostka, może mało znana dla niektórych, kto nie mieszka w Katowicach. No, fajna to jest sprawa. Dlatego chciałem wam tutaj pokazać pewną aleję, która tutaj jest. Zaraz wam tutaj pokażę. Aleja Gwiazd Siatkówki. To jest napis. Aleja Gwiazd Siatkówki. Tutaj są odbite dłonie siatkarzy. Tutaj na przykład pierwszy jest Michał Kubiak. Ta dłoń. No i następny. <clears throat> Następny Jakub Kochanowski. Następna to jest Aleksandra Jagiełło. Następny jest Andrzej Wrona. Następny to jest Damian Wojtaszek. Kolejny jest Marcin Janusz. Paweł Zatorski. Grzegorz Łomacz.
Tutaj co jest? Jakiś Tokio 1964. Trener Stanisław Pobudka. No to dla mnie nazwiska nieznane. Tutaj kolejny Karol Kłos. Widzę, że 20 osób na live. Proszę o zostawienie łapki w górę. Mariusz Wlazły. Kolejny Magdalena Śliwa. Łukasz Kadziewicz. Sebastian Świderski. Jakub Jarosz. Marcin Możdżonek. Michał Winiarski. Tutaj kolejna tablica. Trenerzy Hubert Jerzy Wagner, Andrzej Warych. Meksyk 1974. Polska siatkówka 90. lat. Waldemar Wspaniały. Katowice, Złotka, mistrzynie Europy 2003-2005. Trenerzy Andrzej Niemczyk, Alojzy Świderek, Ireneusz Kłos. Natalia Bamber, Izabela Bełcik, Małgorzata Glinka, Dominika Leśniewicz, Maria Liktoras, Joanna Mirek, Agata Mróz, Małgorzata Niemczyk, Anna Podolec, Aleksandra Przybysz, Sylwia Pycia, Milena Rosner, Katarzyna Skowrońska, Magdalena Śliwa, Dorota Świeniewicz, Mariola Zenik. Ja nie rozumiem, co ty piszesz, bo ty piszesz cyrylicą. Ja nie rozumiem, także musisz pisać po polsku. Tutaj dłonie Stefana Antigi. Jacek Kasprzyk. A to chyba tutaj będą trenerzy. Cześć, Zosiu. Właśnie pokazuję Aleję Gwiazd Siatkówki w Katowicach. Raul Lozano. To akurat trenerzy teraz są. Dziękuję. Dziękuję, Zosiu. Rafał Buszek. Spodek 1971-2021. Nikola Grbić. Piotr Nowakowski. Damian Schulz. Oj, tego to nie znam, także nie wiem, kto ten, ale to pewnie też jakiś trener. Katowice Orlen, polska siatkówka, 15 lat razem. Oj, się zaś tutaj. O, cześć Dawid, witam cię. Zostaw łapkę. Dzięki. Dawid Konarski. A zaś się... Dawid Konarski. Artur Szalpuk. Łukasz Żygadło.
Mateusz Mika. Zna ktoś z was cyrylicę? Bo tutaj mi jeden pisze cały czas cyrylicą i ja nie wiem, o co mu chodzi. Jak ktoś zna, to niech mu napisze, że musi pisać po polsku. Bo... Krzysztof Ignaczak. No u mnie taka. Słońce świeci, ale chmurki są. Łukasz Kaczmarek. Fabian Drzyzga. No, u mnie też słońce. Wilfredo Leon. Grzegorz Kułaga, Marek Magiera. Ten Marek Magiera to on teraz ten komentuje. Robert Prygiel. No. Nie wiem, co się z tym. Piotr Gruszka. Tak, Aleja Gwiazd w Katowicach. Przy niedaleko Spodka. Zaraz wam Spodek pokażę, tylko dojadę do końca tego. Piotr Gacek. Mateusz Bieniek. Vital Heynen. Aleksander Śliwka. Bartosz Kurek.
Przepraszam, proszę pana, chcemy się dostać do zoo. Wiemy, że tramwajem, ale nawet
Tramwajem numer 6.
6
6 i 0.
6 i 0. I gdzie jest przystanek?
No przy zoo.
Ale tu, gdzie nie wiem.
A, tu, no to trzeba schodami zejść w dół i tam się dostać, tam gdzie ten tramwaj stoi.
Aha, i wyjść. Ślicznie dziękuję.
Proszę. Bartosz Kurek. Bartosz Kwolek.
Wojciech Drzyzga, Tomasz Swędrowski. To komentatorzy. <laughs> Dorota Świeniewicz. Paweł Zagumny. Małgorzata Glinka. I ostatni Paweł Papke. No, to był ostatni z alei. A zaraz wam pokażę. Dość długa ta aleja, bo no, prawie do końca chodnika. A tutaj jest spodek. Już po drugiej stronie. Aleja. Także tak to się prezentuje. A jeszcze tu wam pokażę. Jest tutaj ten puchar V, I, V, I, V, nie, F, F I V. Jakoś to się tam czyta. Tej całej Puchar tego całego, no, tej siatkówki, no. Cześć, cześć Jędrzeju, witam cię. Będziesz musiał, Jędrzeju, sobie odtworzyć jeszcze raz, bo mówię, tutaj nagrywałem ten gwiazdy, Aleja Gwiazd Siatkówki. Także ten, tutaj jest no Puchar Mistrzów tam siatkówki. Tu jest ta Aleja Gwiazd Siatkówki. Polecam, jak ktoś będzie w Katowicach, no to polecam zobaczyć. Tak, tu jest spodek, nie? Po drugiej stronie. Tu jest spodek, a tu jest po drugiej stronie się przejdzie, tu jest przejście podziemne. I jak się wyjdzie przejściem podziemnym, no to się wychodzi na tą Aleję Gwiazd. Tak, tak, no. Najbardziej chyba rozpoznawalny. Tutaj mówię, pobudowali też tych wieżowców jest tyle w Katowicach, że... No i tutaj pomnik jest powstańców śląskich. Ale też już by go mogli odnowić, bo taki jest już z zielenią. Tak, dokładnie, dokładnie. Tak, tak. Siądę jeszcze na chwilę. Chwilę pogadamy i zaraz będę kończył. Tak, udało się, udało.
Trochę mnie tam komary później pogryzły w pociągu. No ale jakoś się udało dojechać. Nie, no ja tam byłem ile? Jeden dzień. Jeden dzień. Rano przyjechałem, tam wieczorem jechałem z tego, wracałem ze Świnoujścia, więc ja tam byłem jeden dzień. O 6 rano chyba, cześć Stachu, cześć. O 6 rano przyjechałem do Szczecina. Trochę się po Szczecinie pokręciłem tego. Później pojechałem na Gryfino. Tam też po Gryfinie trochę pochodziłem tego. No i później o, nie wiem, o 12, przed 12 jakoś mówię, a to jadę z powrotem na Szczecin, nie? No ale się okazało, że patrzę, mówię, pociąg opóźniony, nie? Z Krakowa co jechał do Świnoujścia. Opóźniony był prawie godzinę, nie? Mówię, o, to <laughs> ten, wpadło mi do głowy, mówię, a to jadę na Świnoujście, nie? No, a jeszcze kasa była w Gryfinie zamknięta. No i przyjechał opóźniony. No i w pociągu kupowałem bilet, nie? Dzięki, Staszek, za łapkę. No, później mówię, jak ktoś nie widział ten, to niech sobie odtworzy od początku, bo ja tu mówię, nagrywałem Aleję Gwiazd Siatkówki, także jak to kogoś będzie interesować, no to mówię, że polecam każdy ten. Robiłem tutaj kilka zdjęć, znaczy kilka tych ujęć tu, tych odbitek.
No, pewnie przybędzie kolejnych gwiazd. Ale jest na przykład ten Wilfredo Leon jest. Ręka jest odbita. Także jest tych gwiazd tutaj kilka. Tak, tak. Dobra, słuchajcie, ja będę kończył tego live'a. Dziękuję wszystkim za obecność. Może dzisiaj jeszcze coś będzie, ale nie obiecuję. Zobaczymy jak ten... Co się jeszcze tam, gdzie się jeszcze udam. Na razie jeszcze nie mam żadnych planów, no, ale zobaczymy. No, trzymaj się, Zosiu, również tam. Mówię, dziękuję wszystkim za obecność. Ja tam mówię, odtwórzcie sobie od początku, to zobaczycie to wszystkie odbitki. Dobrze, ja się z wami żegnam. Trzymajcie się. Miłego dnia życzę. Zostawcie później jakiś komentarz. I do zobaczenia na moich kolejnych live'ach. No, do zobaczenia, do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć. Pozdrawiam, Wacławek.